Cześć, siemaneczko, jestem Kamer, a w dzisiejszym odcinku powiem, dlaczego tak dzisiaj późno jest daily. No i powiem, czy koniec z vlogami, z challenge'ami, tylko Fortnite będzie? Na to już w dzisiejszym odcinku znajdziecie odpowiedź, więc zapraszam Was do oglądania. Nie, znaczy tak, daily nadal trwa. Po prostu dzisiaj jestem takim tuchedem, że miałem tak dużo spraw na głowie, że po prostu nie zdążyłem prawie. I prawie, bo nie było daily, ale jestem. Fortnite miał być dzisiaj challenge. Challenge będzie jutro, bo jestem tuchedem, mam jutro test po prostu z geografii, musiałem się uczyć. Odcinek wpada o 21:10 czy coś takiego, będzie króciutki. No i co? Czy kończę z vlogami i czy kończę ogólnie z challenge'ami, z tym nie, gdy nie nagrywałem gry? Nie. Jest dobra wiadomość. Fortnite będzie się tu częściej pojawiał, ale oczywiście Minecraft też czasami, ale oczywiście tak, nadal będą vlogi i te różne challenge, jakie wy kochacie, lubicie. Ale coś nowego musiało, te siły nowe. Widzów parę przybyło. Witam was. Ale jeśli wy nie macie przycisku subskrybuj, to pamiętajcie, żeby go zostawić. Nie wiem, po co wyciąga palca. Już nie będę wstał, bo to musi być na szybko filmik, żeby do 21:30 się wyrobił, bo nie chcę, żebyście oglądali o 22 film. Naprawdę nie chcę. Jest ogólnie teraz 20, 21 równa, tak, 21, 22:59, tak, 21. No i co? Dzisiaj taka krótka informacja. Czy to koniec z vlogami i challenge'ami tymi różnymi? Nie. Co z debilowozem? Debilowóz nadal jest. Mogę wam pokazać. Trochę się pozniszczył. Znaczy nie trochę, nie zniszczył się. Jest i debilowóz. No i co? No i tam sobie zawsze leży. Tutaj, o. Tak ładnie tam jest ułożone. Tak, no i co? Taki króciutki, informacyjny odcinek. Żegnam was. Ja idę sobie grać w Fortnite, bo jest nowy sezon. Pamiętajcie, żeby kupić karnet i ekipę Fortnite, jak chcecie. No i co? Wpadajcie na kanał Shoxa, kanał Befora, BX-a, no i Faziego. No i co? Żegnam was. Miłego. Miłej nocy.